Znajdujemy się w malowniczej wsi Chrząstawa Wielka, która położona jest zaledwie trzydzieści minut od centrum Wrocławia. To właśnie tutaj na sprzedaż posiadamy dom o łącznej powierzchni stu pięćdziesięciu czterech metrów kwadratowych, który łączy ze sobą urok spokojnego życia oraz bliskość miejskich udogodnień. Dom położony jest na działce o powierzchni niemalże dziesięciu arów. To idealne miejsce dla rodzin i osób ceniących sobie ciszę oraz kontakt z naturą. Zapraszam na prezentację. Na parterze znajduje się jasny, przestronny salon z kominkiem oraz aneksem kuchennym, w pełni wyposażonym w nowy sprzęt A G D. Łazienka, w której znajduje się prysznic, została wykończona w nowoczesnym stylu. Dodatkowe pomieszczenie, które może pełnić funkcję pokoju gościnnego lub biura oraz garaż z kotłownią i piecem na ekogroszek. Na pierwsze piętro prowadzą drewniane schody, pod którymi znajduje się dodatkowe miejsce, na przykład na drobny sprzęt A G D. Ogromnym atutem jest przestronny pokój, który idealnie spełni funkcję sypialni, z wydzielonym miejscem na garderobę oraz wyjściem na balkon. Łazienka z wanną, która została utrzymana w ciepłej i jasnej kolorystyce. Znajdują się tutaj dwa pomieszczenia, które można zaaranżować na pokój dziecięcy, biuro lub dodatkową sypialnię. Podoba Ci się ta oferta? Już dziś umów się na prezentację. Odpowiemy na wszystkie Twoje pytania i rozwiejemy wątpliwości. To miejsce może być Twoje. Zobacz, jak pięknie możesz mieszkać.